Dzień Bobry to gra, w której może się zmierzyć trzech do sześciu graczy, a cała rozgrywka potrwa mniej więcej piętnaście minut. Z tego filmu dowiesz się wszystkiego, co potrzeba, żeby szybko nauczyć się grać. W pudełku znajdziecie drewniany znacznik pierwszego gracza. Wybierzcie taką osobę, która nim zostanie i wręczcie jej znacznik. Następnie potasujcie małe karty zapasów i połóżcie na środku miejsca, gdzie gracie, żeby każdy miał do niej dobry dostęp. Każdy gracz pobiera trzy karty z tej talii i odkryte kładzie przed sobą. Następnie pobierzcie identyczną dla każdego gracza talię pięciu kart. Każdy taki zestaw ma swój kolor, a składa się z następujących kart: wiewiórki, bobra, chomika, świstaka i szopa. I tyle. Właśnie przygotowaliście grę. Waszym zadaniem jest zdobycie pięciu identycznych kart zapasów, zanim zrobią to inni gracze. Na początku macie tylko trzy losowo dobrane, ale teraz pozyskacie nowe lub stracicie te, które już macie, ale po kolei. Zacznijmy już grać. Każdy gracz wybiera dwie karty z trzymanych na ręku i kładzie je przed sobą. Następnie, zaczynając od pierwszego gracza, gracze odsłaniają po jednej, a w chwili odsłonięcia wypełniają działanie, które daje im właśnie odsłonięta karta. Kiedy każdy z graczy odsłoni pierwszą kartę, znów zaczynając od pierwszego gracza odsłaniacie drugą zakrytą kartę i też wypełniacie jej akcję. Kiedy wszyscy gracze będą mieli odsłonięte karty, runda się kończy. Zabieracie zagrane karty z powrotem na rękę, pierwszy gracz przekazuje znacznik pierwszego gracza graczowi po lewej stronie i zaczynacie kolejną rundę gry z powrotem od zagrania dwóch zakrytych kart przez każdego gracza. Gracie tak do momentu, aż ktoś nie będzie miał pięciu takich samych kart zapasów w swojej kolekcji przed sobą, bowiem karty, które zagrywacie, będą powodowały pozyskiwanie nowych kart. Przyjrzyjmy się teraz kartom działań, jakie macie na ręku. Jeśli odsłonicie wiewiórkę, dobieracie jedną kartę zapasów z zakrytego stosu do siebie. Szop pracz spowoduje, że możecie zabrać kartę zapasów innego gracza i zabrać ją do swojej kolekcji. Przed szopem istnieje obrona, to karta chomika. Jeśli zagracie taką kartę i jest u was zakryta, a ktoś będzie chciał szopem zabrać wam kartę zapasu, wtedy odsłaniacie chomika i nie można zabrać wam zapasu. Chyba że kolejny gracz też zagra szopa na was, wtedy odsłoniętym chomikiem bronić się już nie będziecie mogli. Karta świstaka pozwala wam skopiować zagraną wcześniej kartę, więc najlepiej odsłaniać ją jako drugą. Nie możecie jednak kopiować karty bobra. Bóbr to ostatnia dość mocna karta. Kiedy odsłaniacie zagranego wcześniej bobra, wszyscy inni gracze, którzy go zagrali w tej rundzie, muszą go natychmiast odsłonić. Jeśli tylko jeden gracz zagrał bobra, to dobiera on aż trzy karty zapasów do swojej kolekcji. Jeśli jednak kartę bobra zagrało więcej graczy, wtedy każdy gracz, który nie zagrał bobra, dobiera jedną kartę zapasów do swojej kolekcji. Jak więc widzicie, trzeba w odpowiednim momencie zagrywać karty, planować i przewidywać działania innych graczy. Bawcie się dobrze.